Dzień dobry, dzień dobry. Chciałem, żebyśmy teraz pochylili się nad pewnym dosyć takim ciekawym twierdzeniem geometrycznym, a w zasadzie jednym z takich ciekawych boków, o którym dosyć rzadko mówi się gdzieś na różnego rodzaju lekcjach, spotkaniach, a gdzieś tam wydaje mi się, że jest istotne. Zobaczcie, jeżeli weźmiemy sobie trójkąt, weźmy sobie tutaj jakiś trójkąt, ten trójkąt nie ma to znaczenia, jakiego będzie rodzaju. Zobaczcie, to będzie trójkąt o bokach A, tutaj powiedzmy B i tutaj mamy bok o długości C. No i zobaczcie, z tego wierzchołka tutaj, który mamy u góry, narysujemy sobie środkową. Środkową, uwaga, nie wysokość, czyli ona dzieli ten odcinek C na dwa kawałki, C przez 2 i C przez 2. I teraz pytanie jest takie, no chcemy znaleźć długość tej środkowej, prawda? Czyli chcemy znaleźć wzór, który opisze nam długość środkowej w zależności od długości boków trójkąta. I okazuje się, że taki wzór mamy. Zobaczcie, napiszmy go sobie tutaj, to długość tej środkowej, czyli x, to będzie 1 druga i tutaj będziemy mieli pierwiastek. No i pod pierwiastkiem będziemy mieli tak, 2a kwadrat plus 2b kwadrat minus c kwadrat, prawda? Czyli zobaczcie, mamy tutaj wzór, który określi nam długość środkowej. Oczywiście, jeżeli narysujemy go to w inny sposób, dostaniemy także jak najbardziej dobrą sytuację. I teraz znowu chciałbym, żebyśmy spróbowali ten wzór udowodnić, prawda? Czyli chciałbym, żebyśmy spróbowali wyprowadzić, czyli pokazać, że ten wzór naprawdę będzie prawdziwy. Narysujmy sobie tu może od razu nowy rysunek, dobrze? Zobaczcie, no to będziemy mieli tak, tu jakoś tak zróbmy to może w ten sposób. Narysujmy sobie jeszcze jeden trójkąt. Tutaj będziemy mieli, zobaczcie, gdzieś tą środkową. Czyli teraz tak, tutaj będziemy mieli bok o długości A, tutaj będziemy mieli bok o długości B, tu będzie ta nasza środkowa X, prawda? Ona podzieli nam ten trzeci bok na dwa kawałki o długości C przez 2. No i zobaczcie, no tu mamy środkową, czyli tu nie mamy żadnego kąta. Ja narysuję sobie tutaj znowu wysokość, prawda? Czyli narysuję sobie w tym trójkącie wysokość. Tu będzie kąt prosty, wysokość niech nazywa się H, niech ma długość H. I teraz zobaczcie, ten odcinek, który tutaj powstanie pomiędzy wysokością a środkową, niech on ma długość D. Dobrze, to niech będzie nasze D. On może być oczywiście z jednej, z drugiej strony, może być też taka sytuacja, że środkowa pokryje się z wysokością i wtedy ten odcinek D będzie miał długość 0, no ale wtedy sytuacja będzie prosta, bo wysokość to będzie nic, długość środkowej to będzie nic innego jak długość środkowa. I teraz zobaczcie, co my tutaj mamy? Mamy tak naprawdę trzy trójkąty prostokątne. Mamy ten trójkąt z lewej strony i mamy jakby na naszym rysunku dwa z prawej. Dla tego trójkąta z lewej strony to zobaczcie ten odcinek, który mamy tutaj, czyli ten odtąd jakby dotąd, prawda? To zobaczcie, jaką on ma długość. No to jest nic innego, zobaczcie, jak c przez 2 minus d. A ten odcinek, który będziemy mieli od momentu, jak schodzi nam wysokość, do końca jakby naszego trójkąta, prawda, czyli ten tutaj, to będzie znowu c przez 2 plus d, prawda? No i teraz zobaczcie, piszemy twierdzenie Pitagorasa. Najpierw ten lewy trójkąt, czyli ten trójkąt o bokach h, czyli przy prostokątnej h, c przez 2 minus d oraz a. No tutaj będziemy mieli tak, że h kwadrat plus c przez 2 minus d do kwadratu to się równa a kwadrat. Teraz weźmy sobie ten trójkąt prawy, ale ten prawy duży, prawda? Czyli ten o bokach h, o bokach długości h, c przez 2 plus d oraz b. No to będziemy tutaj mieli co, że h kwadrat plus c przez 2 plus d do kwadratu to się równa b kwadrat. No i możemy napisać też trzeci raz twierdzenie Pitagorasa. Ja to specjalnie napiszę w troszeczkę innym miejscu, ale możemy napisać też to twierdzenie w tym małym trójkącie z wysokością i środkową, czyli h kwadrat plus d kwadrat równa się x kwadrat, prawda? Czyli zobaczcie, mamy trzy razy twierdzenie Pitagorasa. Teraz popatrzmy na te pierwsze dwa, które napisałem jedno pod drugim. Zobaczcie, tutaj możemy zrobić nic innego jak odjąć sobie te równania stronami. Ale zobaczcie, nim to zrobimy, to zobaczcie, możemy tak naprawdę podnieść to do kwadratu, to co mamy w nawiasie. Mamy tak, h kwadrat plus, tutaj będziemy mieli c przez 2 do kwadratu minus, no tak naprawdę 2 razy c przez 2 razy d, czyli c, d i plus d kwadrat równa się a kwadrat. I z tego drugiego mamy h kwadrat plus, tu będzie znowu c przez 2 do kwadratu, ale uwaga, tu będzie plus cd plus d kwadrat równa się b kwadrat. I teraz zobaczcie, jak te równania odejmiemy od siebie stronami, to tak, h kwadrat się zredukuje, c drugich do kwadratu się zredukuje i d kwadrat też się zredukuje. I zobaczcie, wyjdzie nam, ja od tego dolnego odejmę górne, prawda? Czyli wyjdzie mi, że 2cd to się równa b kwadrat minus a kwadrat, czyli w szczególności d, czyli uwaga, długość tego odcinka pomiędzy wysokością a środkową, czyli d, to będzie nic innego jak b kwadrat minus a kwadrat przez 2c, czyli mamy d. I teraz zobaczcie, ja sobie to teraz będę chciał wstawić do tego tutaj, prawda, do tego równania tutaj. Ale zobaczcie, potrzebny mi jest jeszcze h. No ale co to jest h? No niepotrzebny jest tak naprawdę h, tylko potrzebny jest h kwadrat. Czyli na przykład mogę napisać, że h do kwadratu to co to jest? H do kwadratu to jest na przykład a kwadrat minus c przez 2 odjąć d do kwadratu. Z tego pierwszego, prawda? Tu mamy też a do kwadratu. I teraz patrzcie, wstawiamy. Czyli teraz patrzcie, wstawiamy. Czyli mamy tak, ja może to przepiszę, będziemy pisali z lewej strony. Mamy tak, h kwadrat plus d kwadrat równa się x kwadrat. I teraz patrzcie, h kwadrat to będzie tak, a kwadrat minus c przez 2 minus d do kwadratu plus d kwadrat, nie będę wstawiał jeszcze za d, dobrze? To się równa x kwadrat, czyli mamy tak, w szczególności x kwadrat to się równa. I teraz patrzcie, podnoszę do kwadratu, czyli mam tak, a kwadrat odjąć, no tutaj będę miał c kwadrat przez 4 i uwaga, tu będzie plus cd, bo zobaczcie, będę miał 2 razy c przez 2 razy minus d, jeszcze minus z przodu, prawda? I na końcu będzie jeszcze minus d kwadrat plus d kwadrat. I to d kwadrat, zobaczcie, mi się tutaj ładnie zredukuje i tak naprawdę dostanę, że x kwadrat to się równa a kwadrat minus c kwadrat przez 4 plus c razy d. I teraz zobaczcie, w miejsce d wstawię sobie, dopiero w tym miejscu wstawię sobie to. Czyli zobaczcie, c razy i tu mam co? B kwadrat minus a kwadrat przez 2c. Zobaczcie, to c w mianowniku nam się tutaj pięknie zredukuje. I zobaczcie, co będę miał. Będę miał tak, że to jest a kwadrat minus c kwadrat przez 4. I uwaga, i tutaj będę miał plus b kwadrat minus a kwadrat przez 2. Robimy wspólny mianownik. Chciałbym, żeby z przodu było wyciągnięta 1 czwarta. Zobaczcie, dlaczego 1 czwarta, bo wiem, że we wzorze, który tutaj, zobaczcie, mamy w lewym górnym rogu, mam przed pierwiastkiem 1 drugą. Chciałem mieć 1 czwartą, to teraz miał. Jak 1 czwartą, to będę miał tak. 4a kwadrat minus c kwadrat i tutaj co? To muszę pomnożyć razy 2, czyli plus 2b kwadrat minus 2a kwadrat. No i zobaczcie, jak sobie to teraz zrobię. To mam tutaj 1 czwartą i co mam? Mam tak, 4a kwadrat minus 2a kwadrat, czyli będę miał 2a kwadrat plus 2b kwadrat, no i minus c kwadrat. No i zobaczcie, jak to sobie spierwiastkuję, bo tutaj mam x kwadrat, to z tego wyjdzie nam, że x to jest pierwiastek z tego wszystkiego, pierwiastek z 1 czwartej to jest 1 druga. No i tutaj będę miał co? 2a kwadrat właśnie plus 2b kwadrat minus c kwadrat, prawda? Czyli zobaczcie, dostałem ten wzór, który chciałem i który oczekiwałem. Zobaczcie, co jest ciekawe. Przede wszystkim najważniejsze jest to, że mamy wzór, czyli mamy metodę, która pozwoli nam w zależności od długości boków trójkąta policzyć długość każdej środkowej. Czyli to nie jest tak, że nie jesteśmy w stanie tego policzyć. Co więcej, zobaczcie, mimo że środkowa tak naprawdę nie łączy się z niczym, co ma coś wspólnego z kątem prostym, to tak naprawdę cały dowód, całe wyprowadzenie tego wzoru polega na trzykrotnym skorzystaniu z twierdzenia Pitagorasa przez dorysowanie sobie odpowiednich trójkątów prostokątnych, odpowiednich kątów prostych, czyli tak naprawdę przez narysowanie wysokości. Zobaczcie, nie jest to chyba jakieś bardzo długie, nie jest też może super banalne i super proste, ale może warto pamiętać, że właśnie, jak to zrobić, ale że przede wszystkim jesteśmy w stanie zawsze znaleźć długość środkowej w trójkącie i uzależnić ją tylko i wyłącznie od długości boków. Pamiętajcie o tym, bo to jest gdzieś tam ważna rzecz. My o środkowych najczęściej wiemy to, że one przecinają się w stosunku 2 do 1, prawda? To jest taka własność, która jest bardzo często wykorzystywana, a tej używamy bardzo rzadko i gdzieś tam jest często zapominana. Pamiętajcie o niej, zapamiętajcie ją. No i zapraszam do oglądania innych filmików na tym kanale. No i do zobaczenia następnym razem. Dzięki. Pa, pa!